Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z samochodu. Jedziemy właśnie z Radkiem na weekend, długo wyczekiwany, do Krynicy Zdrój. Na jedną noc, dwa dni. Dzisiaj od rana sobota, wracamy jutro wieczorem w niedzielę. I nawet nie wiecie, jak czekałam na ten wyjazd. To jest tak zwany babyboom, chyba tak to się mówi na ten ostatni wyjazd rodziców przed porodem dziecka, kiedy są jeszcze we dwoje. A Krynica, stwierdziłam, że skoro to jest takie miasto dla seniorów, to będzie idealne dla kobiety w ciąży. Mamy według zdjęć bardzo ładny nocleg, więc mam nadzieję, że na miejscu też się taki okaże. Ale najpierw jedziemy na Jaworzynę Krynicką. Mamy niedaleko noclegu, więc sobie najpierw tam zaliczymy, póki jest ładna pogoda, a potem jedziemy prosto na nocleg. No i dotarliśmy na Jaworzynę Krynicką. Spacerujemy sobie właśnie w dół z tego wyciągu, na samym szczycie schodzimy i zobaczcie tylko, jakie piękne są widoki. Trafiła nam się po prostu idealna pogoda. Jest słoneczko, ale dochodzi dopiero południe, nie jest za gorąco. Zresztą założyliśmy sobie tutaj ja kurtkę, Radek bluzę, bo jest przyjemnie, ale jak wieje wiaterek, to jest troszkę chłodniej. I zobaczcie, zobaczcie, jakie tutaj są sztos widoki. No i tak powoli idziemy w miarę moich możliwości.
Tam zaraz widać e, wyciąg. Stamtąd zeszliśmy. Jest kilka restauracji. Można napić się piwka, wypić kawę. Jest naprawdę mega przyjemnie. Radzik poszedł obczaić, co jest jeszcze tam z boku. Ja się boję schodzić na takie bardziej strome rzeczy. Tutaj zresztą chyba już będziemy kończyć nasze zejście, bo chyba już nie na, na moje możliwości, ale jest cudownie. Zimą działała tutaj wyciąg na narty i tak dalej. No i spędzimy na pewno tutaj trochę czasu, pozachwycać się widokami. Dzień dobry. To mi się podoba.
No
osiemdziesiąt cztery. No czekaj.
Ale gdzieś tam Szczawnica jest też fajna kolejka taka. Byliście, a tam nogami, nogami dotykasz, no nie? Natomiast z tymi małymi żeśmy
Tak.
Jaka cena?
ale ta jest fajna. Nie?
Zobaczcie, śpimy w Willa Leśna Polana i jest tutaj naprawdę bardzo ładnie i czyściutko. Duży pokój i łazienka. Odświeżyliśmy się, zmieniliśmy stylówki i lecimy szukać obiadku. A tak prezentuje się cały obiekt na zewnątrz. Jest na takiej górce, schodki. Wzdłuż drogi jest cały parking. A tam idziemy do centrum.
Jak podsumujemy knajpę? Słabo. trzy na pięć?
Nie, dobra.
Dobra?
Cztery.
cztery? Dla mnie trochę za tłusto i bardzo tłusto, bo z tego placka ziemniaczanego to aż wyciekało i, i jakoś tak ogólnie. Zobaczcie, jaki tutaj w parku jest cały kompleks wypoczynkowy. Leżaczki, fontanny. Weszliśmy do pijalni wód Kryniczanki, ale powiem wam, że nic specjalnego, dwie minuty obejść, ewentualnie kupić sobie szklankę wody i spróbować. No bez szału, ale za to bardzo podoba mi się, jak jest zadbane to miasto w centrum. Wszędzie są takie piękne, wykończone alejki, przepiękne miksy kwiatów, gra muzyka w tle i jest taki bardzo miły klimat. Nie wiem, tak czuć po prostu taki spokój i relaks. A tutaj mamy kolejną fontannę. I tak w sumie co kawałek się jakaś pojawia. Jedzie moje marzenie, które zrealizuję, jak urodzi się mała. Wyobrażasz sobie mnie tam już za pasażerkę? <laughs> Będę je pod jej pretekstem spełniać wszystkie moje niezrealizowane dziecięce marzenia. Mam kawałek, żeby wam tutaj coś poopowiadać, bo siedzimy sobie wokół fontanny i tam strasznie szumi, ale jest tak przyjemnie. Wszędzie kwitną kwiaty, gra muzyka w tle, fontanna szumi, jest tak naprawdę chill. Jest taki spokój. Jest masa staruszków, chyba sanatoria ruszyły i generalnie się dzieje, ale bardzo się cieszymy, że tutaj przyjechaliśmy. Pogoda jest idealna, świeci słoneczko, ale powiewa wiaterek co jakiś czas, więc daje radę. Jest masa ławek, więc jak tylko się zmęczę, no to mam gdzie zrobić pauzę. A odeszłam tutaj, bo jest kolejna alejka z tulipanami. Chcę zrobić zdjęcia, pokazać mojej mamie, która też się tak cieszy na jej widok.
No nie, jestem pod wrażeniem, jak Krynica jest zadbana, naprawdę. Bardzo fajne miasto, czyściutkie. Polecam na wycieczkę z dzieckiem jak najbardziej. Wszędzie się da dotrzeć z wózkiem, są równe chodniki i generalnie prezentuje się to super. A tak wygląda to stąd. Tam daleko jest właśnie ta fontanna i ławki dookoła, gdzie siedzimy. Tutaj wszędzie kwiaty. I tak wyglądają wszelkie chodniki i alejki. Mega przyjemnie się spaceruje. Co chwilę są budki z jedzeniem, z lodami, kawą. Wzajemnie. Okazało się, że wieczorem są jeszcze pokazy fontanny z oświetleniem i z muzyką, więc idziemy. Właśnie kończy się poprzedni, a zaraz ma być następny. Tylko idzie procesja z kościoła i na razie klimat jest słaby. Ale zaraz zobaczymy. Powinni przejść, zanim się zacznie kolejny pokaz. Cześć kochani, ja zaczynam dzień numer dwa. Jest niedziela, jest już troszkę chłodniej. Spacerujemy po deptaku w Krynicy i myślę, że tak spędzimy tutaj dzień. Nie chce nam się już nigdzie jechać. Chcemy sobie odpocząć, pospacerować, posiedzieć w jakiejś przyjemnej kawiarni. Pewnie was zaskakuje mój odrost, który jest już ogromny, ale chciałam przeczekać, zrobić sobie farbę w czerwcu, tak żeby z nią już wytrzymać i przeczekać do porodu i dopiero po porodzie ogarnąć się, więc a nie będę przeżywać aż tak. Czekam na Radzia, bo był wrócić jeszcze do samochodu po coś, ale już idzie, więc lecimy na spacer. Weszliśmy do tego parku prosto z deptaku i wyglądało to z zewnątrz, tak jak widzieliście, bardzo niepozornie, a powiem wam, że jest mega przyjemnie, bardzo zielone, jakby ktoś podkręcił kolory, dużo schodów, choć później ta ścieżka za nami to już ciągnie się tak swobodnie pod delikatnym skosem do góry i wydaje nam się, że jest to trasa na... Jak się nazywała ta góra?
W każdym razie, że prowadzi to na górę parkową.
No.
Właśnie, że prowadzi to na górę parkową. Więc my się już wracamy, bo nie chcę, nie chcę się nadwyrężać tak w ciąży. A po wczoraj, no, czuję brzuszek i resztę, więc będziemy zawracać, ale mega fajne miejsce. W ogóle to wydaje nam się, że tam jest sanatorium i oni mają prosto wyjście tutaj, właśnie do tego parku i są pomiędzy nawet takie na trasie tablice, tak jak właśnie tam, z ćwiczeniami, które mają te osoby wykonywać po drodze.